Ostatnio była u mnie aktorka średniego pokolenia i mówi, to straszne, jak zróżnicowane są y, honoraria aktorów i aktorek w naszym kraju. I ja ją pytam, ale poczekaj, ja ją pytam, a kiedy nie przyszłaś na serial ze swoimi koleżankami, walnęłaś postulaty, nie wiem, na tekturze i powiedziałaś, nie będę grała, kiedy zrobiłaś coś realnie?
Ale to jest pieprzenie, to, to, przepraszam, nie wiem, kto to był, ale...
Nie zrobiła nic. Teraz się zastanawiam, czy to nie jest podobny problem. Nie mówmy, tylko twórzmy. Twórzmy fakty.
No twórz, ale ja tak samo...
Strajkujmy. Stawiajmy nie tezy, a, a postulaty.
No tak, bo to jest tak, to, no, opinie są ogólne, tak? A jak się wejdzie właśnie w, w postulaty, w tezy i, i tak naprawdę przede wszystkim w realia, no to ja na te postulaty tych y, kobiet, które, które zabiegały o równouprawnienie, przede wszystkim tą y, płynność finansową, która ma być taka sama jak...
Zastanów się, co chcesz powiedzieć.
Ale ja wiem, co ja chcę powiedzieć, która ma być taka sama, no to, no to ja od razu mówiłem, dobra, i zawsze to będę powtarzał, tak? Ja na to, co mam dzisiaj, pracowałem dwanaście lat ciężką pracą yy, i zaangażowaniem i, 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 wy, i wydaje mi się, że to ma i, podzwie, i odzwierciedlenie w rzeczywistości jakąś, że dla, dlatego tyle dostaję za, za rolę.
Ale ja znam dużo aktorek, które zarabiają więcej od ciebie.
Ja też. Dlatego nie rozumiem i to, i to ja to, żeby dojść do tego pułapu, musiałem prze, przepracować dwanaście lat, a znam aktorki, które zarabiają więcej ode mnie, a są w zawodzie, w zawodzie rok na przykład, półtorej.
No właśnie. Tak, tak.